W Lubawce zostanie zmodernizowany Park Watra. Jest to największy park zieleni w centrum miasta o powierzchni 2,2 hektara. Planowane prace w parku mają kosztować 315 tysięcy, 66% to dotacja. Park Watra to takie miejsce, gdzie spotkać można mieszkańców na różnego rodzaju imprezach. I też chcecie zagospodarować to miejsce w małą architekturę?
Park Watra jest największym parkiem w gminie Lubawka. To jest park historia, już sama nazwa w połączeniu z zakładami byłymi Watra, ale też i wielkość parku robi z niego największe właśnie takie zagospodarowanie zielone w gminie Lubawka. Całość Parku Watra wymaga gruntownej przebudowy. Mamy koncepcję zagospodarowania, mamy wycenioną wstępnie koszt tego całego zagospodarowania od razu. To są koszty ogromne, ponad 4 miliony złotych. Nie stać nas na to, żeby zrobić to jednocześnie, ale moja propozycja zaakceptowana przez i urzędników, i radnych, żeby podzielić to na etapy, bo tylko w ten sposób możemy to zrobić. I robić to etapami z zaangażowaniem różnych źródeł finansowania. We wtorek jadę podpisać umowę z Urzędem Marszałkowskim na pierwszą część zagospodarowania Parku Watra. To jest teren stawu i wokół stawu. Tam mamy środki przyznane i w ramach tych środków jest propozycja do zrobienia porządku, uporządkowania tego terenu przy stawie. Następny projekt, następne propozycje to jest wykonanie, zakup nowego urządzenia zabawowego na placu zabaw dla dzieci i to też jeszcze będziemy chcieli zrobić w tym roku. Następne tematy pokazały się i piszemy projekt z Euroregionu Nysa, znowu ze współpracą z Czechami, na wykonanie już większej takiej organizacji Parku Watra. Chcemy wykonać zagospodarowanie takie wypoczynkowe. Ławki i skwery wykonamy już, takie większe zainwestowanie będzie wykonane w Parku Watra, żeby już widać było te efekty przebudowy tego terenu zielonego. Chciałabym naprawdę wykorzystać ten okres do nowej perspektywy programów 2021-2027, żeby wykorzystać te takie projekty miękkie i mniejsze kwotowo, ale zbierać to Z różnych źródeł finansowania i wkładać w taki aktywny wypoczynek dla mieszkańców Lubawki, bo o ile mieszkańcy gminy Lubawka, wszystkie sołectwa mają fundusze sołeckie i z tych funduszy sukcesywnie od kilku lat robią takie miejsca spotkań, miejsca zabawowe dla dzieci. O tyle w Lubawce do tej pory to było odkładane na plan drugi, bo były ważne rzeczy jak szkoła, jak sala gimnastyczna, jak wykonanie modernizacji ratusza, budowa wodociągów. To wszystko pochłaniało gro środków finansowych możliwych do zagospodarowania. W tej chwili jest ten okres czasu, rok, 2 lata do tego, żeby właśnie wykonać widoczne zagospodarowania Parku Watra, Parku na Przyjaciół Żołnierza czy Parku na ulicy Karkonoskiej. To są te trzy główne parki w samej Lubawce, które naprawdę wymagają dużego takiego zaangażowania środków i ludzi, żeby zrobić taką fajną atmosferę wokół nich.
Pani burmistrz, Park Watra to jest taki kompleks, jakby powiedzieć, wypoczynkowy, bardzo blisko w mieście i to jest właśnie ta bliskość mieszkańców dojścia tutaj i wypoczęcia.
Tak, to Lubawka jest rozciągnięta. Park Watra spełnia wymogi takiej rekreacji dla mieszkańców tutaj od rynku w kierunku Kamiennej Góry. Druga strona ma stadion sportowy z atrakcjami obok. Mieszkańcy Podgórza Mickiewicza no, w pewnym sensie mogą mieć zaspokojone te aktywny wypoczynek na obiektach szkolnych. I z tego, co niektórzy korzystają, brakuje tam może placu takiego zabaw obok na boiska, ale to jest właśnie, to są elementy, które chciałabym w najbliższym roku, dwóch wykonać, skoncentrować się właśnie na tych elementach placu zabaw dla samej Lubawki, bo tego brakuje mi, porównując to, co jest na terenach wiejskich, a co nie zostało jeszcze zrobione w Lubawce.
Nie uważa Pani, że powinno coś być zrobione w kierunku jakiejś muzyczki, jakichś zespołów takich amatorskich? No coś tutaj takiego, bo tu jest duża przestrzeń. W tej pandemii teraz to nam nie przeszkadzałoby tutaj przyjście, posłuchanie.
Brakuje tego, ale właśnie brakuje też wykonania całego założenia, które jest zrobione na Park Watra. Gdyby udało się to zrobić przed pandemią, to mielibyśmy naprawdę wykonany Park Watra w całości odpowiadający właśnie takiej Wydarzeniom kulturalnym na zewnątrz dla mieszkańców Lubawki. Nie ma tego, musimy się zadowolić tym, co mamy. Patelnia, która jest i wszyscy lubawczanie wiedzą, o czym mówię, no, nie spełnia już wymogów bezpiecznego bawienia się na niej. Są planowane zmiana tej nawierzchni tej patelni, ale to mówię, to wymaga ogromnych środków finansowych i czasem trzeba wybierać, co najpierw, co jest ważniejsze, czy rekreacja, czy takie zabezpieczenie właśnie dla życia codziennego, woda, śmieci, czy właśnie warunki w szkole.
To czeka pani od radnych, aby oni też z koncepcją wyszli. 3,5 roku mają jeszcze, można coś jeszcze zrobić?
To jest cały czas uzgadniane, między innymi ostatnio właśnie sondaż, którą zabawkę mamy wybrać do Parku Watra. Radni uznali, że ta zabawka, którą będziemy zakupywać, będzie lepiej się wkomponowywała w całą architekturę Parku Watra i będziemy ją montować, bo to ma służyć dla wszystkich, a nie tylko dla mnie, dla pana czy dla kierownika, który nadzoruje Parkiem Watra. Wspólnie możemy zrobić i robimy naprawdę rzeczy powoli, bo nie wszystkie są dostępne od ręki, ale perspektywa, ważne, żeby była konsekwencja i perspektywa zakończenia tego projektu i nie tylko tego, następnych, właśnie, żeby można było przyjemnie spędzić czas na łonie zielonej natury.
Pani burmistrz ma tą wizję, widzi, jak to zrobić. Ja życzę, aby to się spełniło.
Koncepcję mamy i to mówię, po to powstała, żeby można było ją robić etapami, bo nie wszystko można dostrzec tylko w małym wycinku, żeby to pasowało do całości. Dlatego optowałam za koncepcjami, żeby można było później już sukcesywnie dopasowywać te fragmenty wykonania, chociażby w Parku Watra, żeby one były dostosowane do środków dostępnych akurat w tym momencie. 4 miliony to jest rzecz niemożliwa do wykonania od razu.